Twoje miasto, Twoje miasto.
Kino Kobiet jest już w Grudziądzu tradycją. To właśnie podczas tej imprezy można spotkać niewiarygodną liczbę pań w zwariowanych nakryciach głowy. W trakcie poniedziałkowej imprezy w Centrum Filmowym Helios bawiły się setki kobiet. Zanim na ekranie wyświetlono najnowszą produkcję Woody'ego Allena, Paryż Manhattan, goście kina wzięli udział w licznych, przygotowanych specjalnie na tę okazję, pokazach, między innymi makijażu. Chętni mogli również skosztować specjałów przygotowanych przez szefa kuchni grudziądzkiej restauracji Bodega. Później, ku uciesze zgromadzonych na sali pań, nadszedł czas na konkursy z atrakcyjnymi nagrodami. Grudziądzanki zostały wnikliwie przepytane z wiedzy dotyczącej znajomości tabeli kalorii. Co ma ich więcej? Czosnek czy cebula, melon czy arbuz, winogrona czy może rodzynki? Prawidłowe odpowiedzi były niekiedy zaskakujące, a śmiechu co niemiara. Podczas imprezy na sali obecne były także przedstawicielki portalu i gazety twoje miasto kropka p l. W związku z powstaniem nowych serwisów tematycznych Kobieta, Dziecko i Przewodnik przygotowaliśmy dla gości kina konkurs z nagrodami ufundowanymi przez sponsorów. Firmę Delecta, sklep z odzieżą damską Butik oraz kwiaciarnię Bukiecik.